Witam Państwa w poniedziałek dwudziestego drugiego dnia kwietnia. Notowania euro-dolara wyrysowały nam już w zeszłym tygodniu na wykresie dziennym formację objęcia bessy i również wyrysowały nam potencjalną formację głowy z ramionami. Spoglądając na wykres liniowy jest ona dość czytelna, bądź też schodząc na niższy interwał na wykresie świecowym także możemy ją zaobserwować. Lewe ramię, bardzo podobnej wysokości prawe ramię, oczywiście głowa po środku. Linia szyi jest tutaj w takim układzie nachylona pod, pod kątem, tak opadająco. Natomiast wydaje się, że jeśli rynek miałby tutaj faktycznie realizować ruch w dół na podstawie tej formacji, to wystarczyłoby, żeby pokonał poziom jeden trzydzieści, a wtedy droga przynajmniej tutaj do tych zniesień sześćdziesiąt jeden i osiem czy siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent zostałaby otwarta. Także jesteśmy tutaj coraz bliżej tego kluczowego miejsca jeden trzydzieści i, i gdyby ono było pokonywane, to mamy szansę zobaczyć właśnie ruch w dół wsparty wcześniej też tą formacją objęcia bessy. Ciekawie prezentuje się sytuacja na parach z jenem. Mamy funt jena, który rysuje nam potencjalną prospadkową formację harmoniczną. Na razie rynek zatrzymał się przy zniesieniu siedemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent, natomiast jeszcze trwale nie zszedł pod poziom sto pięćdziesiąt jeden i jedenaście, czyli pod ten lokalny szczyt, a także nie wybił linii trendu. Dopiero gdyby doszło tutaj do pokonania tej linii trendu poprowadzonej po dołkach, to większa korekta na tej parze mogłaby się pojawić. No i podobna sytuacja jest na euro-jenie, tylko że tutaj mamy test zniesienia osiemdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent, no i podobnie musielibyśmy dopiero zejść poniżej tego poziomu, żeby rynek mógł zacząć zawracać, no nie mówiąc też o wybiciu już tej linii trendu. W przeciwnym razie zawsze należy pamiętać, że formacje harmoniczne mogą się rozbudowywać i stać się formacjami takimi zewnętrznymi, także warto o tym pamiętać i uważać również na, na tego typu zjawiska. No i dolar jen, który próbuje wyjść nad poziom stu jenów właśnie za jednego amerykańskiego dolara. Jest ponownie bardzo blisko tego poziomu, symbolicznego poziomu i też jest wspierany tutaj przez dwie linie trendu. Tutaj ta formacja harmoniczna jest już nieco mniej wyraźna, stąd też na razie można tutaj polegać na liniach trendu i na tym, że to one mogą wspierać jeszcze rynek. No oczywiście do czasu, kiedy nie zostaną pokonane, no bo też za to część innych inwestorów może zobaczyć tutaj formację podwójnego szczytu. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.